Właśnie wyszliśmy z restauracji. Prawie w ogóle Prawie w ogóle nie wieje.
Ławki się przewracają.
Więc nie polecamy stacji blisko Karwińskich Błot Orlen. My też na niej jesteśmy ostatni raz. Ahoj! Witamy Was tego pięknego, pochmurnego dnia. Zastanawiamy się, czy to mgła, czy to smog, czy po prostu chmury takie niskie. Temperatura minus dwa i pada zamarzająca mrzawka, także jest ślisko, a my jesteśmy w do- drodze na Sylwestra. Ale z...
Jednym słowem trzeba uważać, ale zanim będzie Sylwester, to przed nami jeszcze rozgrzewka, dzisiejsza y, zabra- zabawa urodzinowa z naszymi znajomymi do białego rana.
rozgrzewka z, nasz, z naszą karawaningową rodziną. Serdecznie pozdrawiamy i widzimy się już za chwilę.
Drodzy goście, myślę, że możemy zaczynać. Więc dla Państwa już teraz zatańczy para posiadająca najwyższą krajową klasę taneczną w tańcach standardowych oraz latynoamerykańskich. Przed Wami Kacper Zyźwik i Milena Górazda, a rozpoczną od walca wiedeńskiego.
Niestety YouTube blokuje oryginalną muzykę, dlatego zmuszony jestem zastosować podkład muzyczny. Mam nadzieję, że będzie pasować.
Mamy to, jesteśmy ponownie. Jesteśmy nadal oczywiście w trasie. Nasz wyjazd tym razem ma taki dosyć bogaty skład, bo, znaczy skład, plan, ponieważ jak już było widać, byliśmy na bardzo zacnych urodzinach. Urodziny się troszeczkę przeciągnęły, jakby to powiedzieć, do trzech dni. Więc jedziemy z, w stronę y, Sylwestra i Nowego Roku. Jedziemy z lekkim opóźnieniem, ponieważ urodziny, które rozpoczęły się w sobotę, zakończyły się dzisiaj w poniedziałek. Czy było warto? Było warto. Świetni ludzie, świetna atmosfera. Na takiej imprezie to chyba jeszcze nigdy nie byliśmy. Dzisiaj jeszcze rano spotkanie z przyjaciółmi yy, i jesteśmy w drodze na Mierzeję. Ale niestety nad morzem są bardzo duże sztormy i tam, gdzie chcieliśmy pojechać, już jest stan alarmowy, jest ogłoszony yy, zagrożenie powodziowe, powodzią, więc troszeczkę zmieniamy plany i będzie pierwszy przystanek gdzie?
Ale w Gdańsku. A nie jedziemy sami, jedziemy z przyjaciółmi, za nami jadą też kamperkiem i niewykluczone, że dołączy do nas jeszcze jeden kamper. Ale to się okaże w praniu. Na chwilę obecną punkt docelowy to koło w Gdańsku i pędzimy na miejsce.
Koło, koło przy porcie.
Koło przy porcie.
Miejscówka, tak, miejscówka przy porcie. Byliśmy tam już kilka razy, ale zawsze w porze letniej. Zimą jedziemy tak naprawdę pierwszy raz. Nie wiemy jeszcze, jak to wygląda. Nie wiemy, jak morze wygląda zimą. Wiemy, że jest potęga natury i y, obserwujemy, że tam sztorm jest taki bardzo
Mamy majtki z golfem, powinno być wszystko dobrze.
duży. To tak, to jesteśmy przygotowani. Ja nie mówię, że się boimy niskich temperatur. Absolutnie, bo my jesteśmy zimolubni. Ale sam fakt zobaczyć tą y, potęgę natury, nie? No jakoś tak wszyscy mówią, że te sztormy zimowe mm, są takie bardzo majestatyczne.
Będzie dużo jodu i może będą bursztyny.
Marzyłoby się nam, nie powiemy, że nie, bo naprawdę marzyłoby się nam znaleźć bursztyny.
Bursztyn.
A jeszcze musimy powiedzieć, jak to się stało, że jesteśmy akurat w trasie w tą stronę. Wyszło to w wyniku losowania, ale nie zrobiliśmy, nie? Materiału masz? No, nie, nie nagrywałeś.
Nie mamy.
Mieliśmy napisane na karteczkach różne lokalizacje, takie jak Chorwacja, Austria, Czechy, Hel, Gdańsk, Mierzeja. I w pierwszym losowaniu wypadło na, na Gdańsk.
Co próbowaliśmy dzisiaj troszeczkę właśnie zmienić, że pojedziemy na Mierzeję, ale warunki na to nie pozwalają, więc i tak w tej chwili docelowym punktem jest właśnie Gdańsk. Tak miało być.
A my intensywnie uczymy się w międzyczasie języka słowackiego. Bo, bo nasi przyjaciele yy, są ze Słowacji.
Tak, i mamy pierwsze postępy.
No i chcemy mieć jeszcze większą swobodę w porozumiewaniu się, dlatego postanowiliśmy podciągnąć się z języka słowackiego. I jako ciekawostkę wam powiemy, że Żana to dziewczyna <laughs> po słowacku.
Po kilku godzinach szczęśliwie dotarliśmy do Gdańska, zaparkowaliśmy na naszej ulubionej miejscówce nieopodal koła widokowego i wybraliśmy się na spacer po centrum.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się macie?
Mamy się super, rewelacyjnie. Czekamy na śnieg.
A dokąd jedzie ten autobus?
Do szczęścia, do nowego roku, do Sylwestra.
Na Sylwestra!
To jest bus sylwestrowy.
<laughs> To trzeba go rozbujać na boki.
Możemy odliczę. Trzy, dwa, jeden. Szczęśliwego nowego roku. <laughs> Byliśmy pierwsi.
Zupełnie przez przypadek, spacerując po Gdańsku, stałem się częścią pokazu akrobatycznego. Kto by pomyślał, że moja przechadzka zmieni się w cyrkowy występ. Teraz już wiem, że Gdańsk ma więcej do zaoferowania niż tylko piękne widoki. A ja? No cóż, chyba czas na nowe hobby akrobatyczne. Ja to oczywiście ten w zielonej kurtce.
Zajmijcie swoje miejsce. Kolego, czy możesz podać mi ten pręt, który spadł? Nie, ty nie! Czy... Polska? Troszkę napnij. Napnij. Linę. Czuję, że spadnę dzisiaj. I to nie z mojej winy. Kolego, podejdź i mi to podaj. Czy pan się modli o mnie? Kolego, jak masz na imię? Krystian? Krystian, troszkę mocniej. Świetnie. Kochani, stanę tu na jednej ręce. Podnieście prawą, którzy wierzą, że wyjdzie. Kto wierzy, że się... Ty trzymaj drabinę. <laughs> Come on, ludzie.
Jest też taka szansa, że to będzie mój ostatni pokaz. Dlatego się Państwu przedstawię. Mam na imię Miłosz i mam dwadzieścia cztery lata. To, co dziś oglądacie, jest moją największą pasją. Pokazy na ulicy wykonuję dziewięć lat w Polsce i w Londynie. I uwielbiam je robić. Jest to moja praca. Dosyć niepozorna, bo na ulicy, ale w ten sposób płacę swoje rachunki i spełniam swoje marzenia. Ten pokaz kosztował mnie osiem lat pracy i dwie dychy. Słuchajcie, po występie stanę z kapeluszem, do którego możecie wrzucić napiwek. Chciałbym tylko, żebyście wiedzieli, że żadne, żadne miasto w Polsce nie płaci mi za pokazy na ulicy, a wręcz przeciwnie, je utrudnia. Dlatego po występie możecie podejść i mnie wesprzeć, wrzucając napiwek. Dyszkę, dwie, to jest dobry napiwek. Jeżeli się rozejdziecie bez słowa, to będzie mi troszkę smutno. Zdaję sobie z tego sprawę, że czasy są ciężkie i możecie nie mieć przy sobie pieniędzy. Dlatego mam terminal ze sobą. Naprawdę. I na walizce jest mój numer blik. A tak na poważnie. Gdańsk, zaczynamy. Odliczcie. dziesięć, dziewięć,
Osiem.
Guys, at the end of the show, I will be standing with this hat. Don't walk away. Don't be cheap. Come to me. Shake my hand. Shake my butt. Put some money. Thank you so much. Be with you. Trzymaj. Teraz się wykażesz. A nie, nie terminal. To. Stań tutaj. Krok w stronę. Poczekaj, bo lampa ci tyłem świeci.
I'm not a stranger to the dark.
Daj krok w lewo.
Hide away, say, you don't want your broken heart. Learn to be ashamed of all my scars. Run away, you say, no one will love you as you are. But
Ostatni pokaz w tym roku. Na trzy. Juri, nie pani Maju. Juri, tutaj jestem. Mocniej. I mam prośbę. Ty nie klaszcz. Troszkę lżej. Nie tak mocno, bo spadnę. Troszkę lżej. Jest okej.
Guys, pomóżcie. Wszyscy. Kochani, na trzy odrywam palec. Troszkę lżej, troszkę... Oj, oj, oj. Na trzy odliczcie. Raz. Polska spoczywa was. Jeżeli cokolwiek stanie mi się na tym występie, to i tak nie musicie zapłacić. Moi drodzy, ostatnia sztuczka. Trzy. Cztery. Trzy. Bardzo dziękuję wam za obecność. Życzę wam dobrego roku, tego nowego. I jeszcze zanim się rozejdziecie, to odpowiem wam na to jedno pytanie, które was pewnie nurtuje. Tak, jest mi zimno. Dziękuję wam. Wszystkiego dobrego, Gdańsk. Miłosz, ten od piłki.
Jesteśmy w urokliwej smażalni z pięknym widokiem na Bałtyk, gdzie w tej chwili jest sztorm.
Jest y, mroźno, jest zimno, ale jest fajnie. Mamy takich ludzi dobrych.
Chcela som ti tam povedať. Tak, tak.
I to może być wszystko jedno, sztorm.
Tak. Właśnie wleciały dania. Sandacz w sosie koperkowym. Halibut. Pstrągi. Smacznego! Właśnie wyszliśmy z restauracji. Prawie w ogóle Prawie w ogóle nie wieje.
Ławki się przewracają.
Ale wieje. U.
Myślisz, że wieje?
Nie.
A wieje?
Nie wieje.
Aż mi sierść kaptura wywiewa. My już w samochodzie, wyszliśmy z restauracji po przepysznym obiedzie, chociaż <laughs> chyba nawet obiad o kolacji, bo porcje były bardzo duże, bardzo pyszne, zjedliśmy wszystko. I tak sobie rozmawiamy, że często ludzie w lecie pokazują paragony grozy, w sezonie się wydaje, że te ceny są wysokie.
I dlatego my, tak dla odmiany, nie powiemy wam, ile zapłaciliśmy za ten obiad, ale <laughs> będziemy go długo wspominać.
Natomiast długo, długo, to znaczy
Będzie nam się odbijał. <laughs> Być może wystarczy do połowy stycznia.
<laughs> najbliższe dni już nie jemy. Ale fakt jest taki, że kurczę, no jak jest jedzenie takie naprawdę dobre i dobra, sprawdzona restauracja, no to jakość, jakość czyni cenę, cena czyni jakość. Koniec, kropka. Więc tyle.
Nie, tak całkiem serio to nie było źle, dlatego w większości nadmorskich restauracji dopiero przy wyjściu się płaci <laughs> za obiad. Żeby wcześniej nie uciec.
Spoko, my w tej chwili y, kierujemy się na Hel i w stronę Helu i po prostu podziwiamy na razie wzburzone morze i y, lekki śnieg na szybie. Mamy aurę zimową, no ale w końcu to grudzień, więc wszystko pasuje. Okej, lecimy. Jaka ładna tablica, to takiej nie było.
No i dojeżdżamy do celu. Hel, już dalej się jechać nie da. Nasza międzynarodowa karawana jedzie dalej. Wjechaliśmy do Helu, więc zostały nam ostatnie uuu, kilometry.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
No i dojechaliśmy do celu. Jesteśmy na Helu, nawet się rymuje. Do celu na Helu. W naszym ulubionym miejscu stoimy sobie na parkingu. Parkingi teraz bezpłatne. I tutaj jest wejście na plażę. Na promenadę, na której są takie łódki przeszklone. Idziemy tam zaraz zobaczyć. Pewnie śnieg będzie leżał na plaży, więc nasz detektor ultrafioletu będzie tutaj całkowicie zbędny. No i zasypało nas.
W pięknej rzeczywistości dzisiaj obudziliśmy się, morze o wiele spokojniejsze, już nie rozbija się o yy, pomost. Z tyłu widać już pierwsze statki, czyli, czyli nie ma sztormu. Ale za to jest mnóstwo śniegu, kampery zasypane i to tak poważnie. Jak rozmawiałem przed chwilą z panem, który mieszka nieopodal, mówi, że na Helu tyle śniegu nie było już od lat. Czy to prawda? Nie wiem. Bo pierwszy raz jesteśmy w zimie na Helu. W ogóle w zimie nad morzem. I w takich pięknych warunkach pogodowych opuszczamy Hel. Dosyć niespodziewanie, rzekłbym w pośpiechu. Obudziła nas zaspa śnieżna, <laughs> spadający śnieg w obfitych ilościach, ale mieliśmy nadzieję, że główne drogi będą czarne, przejezdne.
Na rowerach ludzie jeżdżą.
No.
Nie za nami jest.
Tak na szybko odwiedziliśmy warsztat wulkanizacyjny we Władysławowie, żeby zmienić opony na typowo zimowe, bo warunki są <clears throat> skrajne, że tak powiem. Pół, pół godziny i jedziemy dalej.
Jak będzie pasować, to całe koła, tak?
To tak, tak. A ja jestem dobrej myśli, że powinno, nie? Sytuacja nie za fajna do końca. Dzwoniliśmy do pana z Helu, a jesteśmy we Władysławowie. Czy ma opony cztery, najlepiej nowe. Nie miał nowych, miał używane. Ale ze względu na warunki atmosferyczne zgodziliśmy się, przyjechaliśmy. Zakładamy do tego kamperka. I kiedy zostały założone, okazało się, że to nie, nie ten rozmiar, dużo mniejsze, o sześć centymetrów na obwodzie.
To co jakiś czas trzeba będzie zawór otworzyć, bo on tam siada trochę, nie?
Nie pasują. No wsiadł właśnie przed chwilą.
Tam po prostu tam, ja się zajmę tymi oponami, jak pan mógł tam trochę ten zawór otworzyć, nie? Bo to, no, to jest tylko taki awaryjny po prostu, nie?
Ale to pokaże mi pan gdzie, bo ja nie wiem.
Tu ten.
Alebo ho upúšťajte a nechajte tak e, na
No i słuchajcie, jest Sylwester. Przyjechaliśmy wymienić opony. Koła zostały założone. Ale okazało się, że to nie ten rozmiar. I skąd tu wziąć na szybko opony? Nie ma skąd wziąć, więc moje tylne zakładamy do tego kamperka naprzód, a te przednie z tego kamperka do mnie na tył. Jakoś to będzie.
Opony przełożone, koszt usługi to trzysta złotych. W związku z licznymi alertami pogodowymi postanowiliśmy tą wyjątkową noc spędzić w bezpiecznym miejscu. Wynajęliśmy jedyny dostępny domek w Rewie naprzeciwko plaży.
Przejdzie.
Idzie, idzie. Tak jak idzie.
Prze... Przejdzie.
Tak jak idzie. Tak jak idzie.
Będzie dobre, tylko musimy też tu sklapnąć.
Pchy! Jeszcze gazetę można wsadzić.
Tak jest tam jest teraz od tego, dobre. Kierujcie go, bo nie ma lusterek.
No na prosto!
Nic nie rusza, jedzie do tyłu. Ale on ma kamerę, no. Dajesz do tyłu.
Prosto, prosto, prosto.
Dwie kamery ma na tył.
Dajesz.
Jedziesz. Jedziesz.
Ma na tył, ale nie ma na bok.
Ale tak jak prosto, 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 prosto.
Jest dobrze.
Było tyle luzu, że jeszcze gazetę można było wsadzić.
Tak?
Tak.
Jedziesz.
Tak.
No to spoko.
Zostajemy. Wczoraj jesteśmy.
Będziemy, no będziemy do przodu.
Skąd ze Słowacji?
Tak, jedna ekipa ze Słowacji, a my jesteśmy
A my okolice Ostrowca. No ale my jakieś tam
<laughs> Dobre.
I jak jest u morza?
Wiesz, jak jest w Polsce, że jak jest tak, jak jest Sylwestra, tak jest cały rok. Czyli ja w przyszłym roku nie gotuję. <laughs> On będzie w kuchni.
A co gotuje pan?
Pierogi.
Ruskie.
Z czym?
Yy, ruskie.
Ruskie pierogi.
Idziemy ten drugi.
Mhm. Ja jeszcze masło dołożę i tam. A my jeszcze wieczorem spacerujemy. Po kolacji, a właściwie przed kolacją sylwestrową. Szykujemy się, kombinujemy, gdzie się potem rozłożymy.
Sytuacja pogodowa się zmieniła, opady śniegu ustały, a i wiatr ustał i zobaczcie, odwrócę się, a z tyłu cisza jak makiem zasiał, a za nami Bałtyk.
Będzie... I czy będzie... Tak, i czy będzie o północy... Wyłączyli falę. A my jesteśmy teraz w Rewie na plaży. Plaża obecnie przechodzi remont. W zimie budują wzmocnienia i takie mury oporowe, żeby się nie wdzierały fale tutaj w ten fajny taki skrawek jest, są huśtawki, jest siła, siłownia na zewnątrz, plac zabaw dla dzieci. No i w lecie, jak jest duży sztorm, czy tam, o znowu, czy jak jesienią, to po prostu te fale niszczą tutaj tą infrastrukturę. No i w tej chwili jest budowany mur oporowy, a wzdłuż tego muru będzie taka trasa y, spacerowa, dodatkowa, poszerzona, więc naprawdę Rewa zmienia się za każdym razem. Jest coś nowego. Gdybyśmy wiedzieli, że będzie tak pięknie, to byśmy zostali gdzieś na kamperkowym polu. No ale z... mamy coś dla odmiany.
No. Do północy zostało zaledwie kilkanaście minut. My w pełni formy zbieramy się na plażę, żeby odpalić tam fajerwerki. Zabieramy Was ze sobą.